Nie u każdego tak to będzie wyglądało, natomiast wydaje mi się, że osiemdziesiąt procent przypadków pracy w I T albo ociera się o agile, albo próbuje być agile, albo próbuje pracować w Scrumie, albo wreszcie pracuje w Scrumie. No u nas jest tak, że pracujemy w Scrumie, to znaczy, wiecie, no niektórzy by powiedzieli, że to tak do końca Scrum to nie jest, bo nie realizujemy, nieważne, nieważne. Generalnie próbujemy pracować w Scrumie i to oznacza, że dosyć często wymieniamy się informacjami i mamy pewnego rodzaju powtarzalne spotkania z zespołem. Takim najczęściej powtarzanym spotkaniem jest Daily Stand Up. Daily Stand Up to jest spotkanie, które się odbywa codziennie, przynajmniej w naszym przypadku, myślę, że w przypadku innych zespołów nie odbywa się rzadziej niż co dwa, co trzy dni. I polega ono na tym, że wszyscy z zespołu mówią o tym, co robią. E, e, może to wyglądać dosyć karykaturalnie nieraz, bo, e, wiecie, przychodzi twoja kolej i jakby, no co robisz?
No, pracuję nad swoją pracą.
Robię swoje zadania, nie? I tak czasem może być, to jest taka lekka patologia. Natomiast chodzi o to, żeby ludzie w zespole, którzy jednak, wiecie, tak jak w I T, nie? Którzy pracują na swoich rzeczach, gdzie ta praca nie jest taką pracą zbiorową, bo każdy ma swój raport, swój kawałek kodu, swój dashboard, nad którym pracuje, żebyśmy jednocześnie czuli się zespołem, żebyśmy się wymieniali tym, co każdy robi i żeby było takie, takie poczucie, że każdy mniej więcej wie, co się w zespole dzieje. Plus jest to doskonały moment na to, żeby podzielić się, co ci nie idzie w danym, w danym momencie. Tutaj pro tip. Um, profesjonalistę od amatora można na takim spotkaniu odróżnić tym, że profesjonalista zazwyczaj będzie mówił o małych rzeczach, które zrobił. Na przykład mówi o tym, że nie wiem, dzisiaj będę się zajmował tworzeniem trzech K P I-ów, takiego, takiego i takiego. I tak mówi profesjonalista. Amator powie, że dzisiaj wciąż pracuję nad raportem X. I on to będzie mówił przez cztery kolejne spotkania. I w tym momencie, w tym drugim przypadku, zespół tak naprawdę nie wie, czy ten koleś się posuwa w swojej robocie, czy generalnie nam to mówi, a tak naprawdę gra w Quake'a. Bo w sumie kto będzie wiedział z domu, co on robi, nie? A jak się spręży ostatniego dnia, to może wszystko zrobi w sześć godzin, jak student. No, więc to jest pierwsze spotkanie. Drugie spotkanie, i to może nie będzie jedno drugie spotkanie, tylko taki zestaw spotkań, jest związany z końcem i początkiem sprintu. Chodzi o to, że w, u mnie w zespole i tak jak generalnie się pracuje często w tym Agile'u slash Scrumie, pracuje się w tak zwanych sprintach. Chodzi po prostu o to, że raz na dwa tygodnie, raz na trzy tygodnie umawiamy się, co zrobimy.
I dzięki temu ludziom, wiecie, naszym szefom jest łatwiej gadać z innymi szefami, żeby się dogadać jakby co kiedy zostanie zrobione. Bo jak będziemy tak pracować cały czas jak na taśmie produkcyjnej, bez jakiegoś początku i końca, bez jakiegoś takiego momentu podsumowania, to może się zdarzyć, że jakby raz, że rzeczy się będą niesamowicie rozciągać, a dwa, że ta praca będzie monotonna, nie? No bo jakby nie ma takiego momentu, ha, okej, zrobiłem to. No i do tego służą takie spotkania jak Sprint Planning, Sprint Review, gdzie albo podsumujemy, podsumowujemy to, co się wydarzyło, albo planujemy to, co się ma wydarzyć. I jest jeszcze retro, gdzie też opowiadamy sobie o tym, co nam się podobało w tych dwóch tygodniach, a co nie. Na przykład dlaczego Andrzej y, zamiast robić, to gra w Quake'a. Nie, nie, skończmy o tym Quake'u. Nie o to chodzi. Generalnie te dwa różne spotkania z zespołem mamy, tak? To znaczy mamy takie daily, gdzie gadamy sobie codziennie o tym, to trwa może dziesięć piętnaście minut i mamy spotkania przy zakończeniu i początku sprintu, czyli sprint planning, sprint review i retrospective, które polegają na tym, że albo podsumowujemy, co się wydarzyło, próbujemy się dowiedzieć, co możemy zrobić lepiej, albo planujemy, co ma się wydarzyć przez następne dwa trzy tygodnie.